Czeka, trenuj co dnia. W drużynie siła, wszystko się da. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nie poddawaj się, a finał będzie nasz. Za golem będzie padał gol. Po prostu nie bój się i strzelaj. Oto Inazuma Eleven Go. Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na sto procent! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
Nasza drużyna jest w kosmosie. To dlatego, że rywalizujemy w turnieju Grand Celesty, by uratować Ziemię. Tym razem naszym rywalem jest planeta Magmawia. Walka wciąż trwa, a my chcemy być mistrzami wszechświata.
Będziemy grać trzema napastnikami. Bramki dzisiaj będzie strzegł Jean-Pierre.
Tak! Mhm.
Liczę na ciebie, J P. Dzisiaj zostaniemy poddani ciężkiej próbie.
Mhm.
Jeśli zadbasz o naszą bramkę, to niezły z ciebie gość.
Tak zrobię, Frank.
I wiesz co? Obiecuję, że obudzę w sobie totem, choćby nie wiem co.
Mhm. Ja też dam z siebie wszystko.
Drużyno, zagrajmy najlepiej dla Ricarda i Terry'ego. Razem zawsze damy radę.
Tak!
Oglądamy kolejny ekscytujący mecz turnieju Grand Celesta! Magmawia kontra Ziemia! Reprezentacja Magmawii rozpoczyna spotkanie!
Nie przepuszczę cię!
Brawo!
Gotowa!
Przejmuję tę piłkę! Falco, twoja! Dzięki!
Twoja, Zak!
Kapitanie!
A, Sherwin przed szansą na zdobycie pierwszego gola!
A! Super! Strzał Zefira!
Moja!
Pod gradem strzałów! A! Super! Strzał Zefira!
Pole D trzy. Dostrajam.
Brawo! A Obagier poradził sobie z tym ruchem specjalnym!
Widzieliście to? Te ramiona są bardziej przydatne niż skrzydła.
Widzę, co tu się dzieje. I coś mi mówi, że to będzie interesujący mecz.
Nie miałeś być napastnikiem? Wracaj na pozycję.
Zrobię tak, jak mówisz. W końcu ty tu dowodzisz. Ale na pewno nie potrzebujesz pomocy.
Nie! Walczymy przy wsparciu najwspanialszej mocy, jaką dają mechaniczne protezy. Udowodnimy, że nikt nam nie dorównuje.
Zobaczymy, gdzie jest granica waszych możliwości.
Widzę stadion. Nasz mecz na pewno już trwa.
Musimy przyspieszyć.
Dziękuję ci.
Chodźmy.
Hmm?
Uwaga, obrona! Ruch na C zero do zero dwa!
Wezuwion!
Proszę państwa, Magmawianie przechodzą do kontrataku!
Wezuwion! Od zero trzy do dwa siedem! Jasne!
Wiedziałem, że to zrobisz.
Jak to?
Świetnie!
Całkiem nieźle. Doszli tak daleko, więc absolutnie nie powinniśmy ich lekceważyć.
Ich bramkarz wygląda, jakby obliczał ruchy wszystkich zawodników.
Oblicza ruchy? Jednocześnie dla obu drużyn?
Tak jest. Dzięki temu są w stanie błyskawicznie przejść z ataku do obrony i na odwrót. Trudny rywal.
Ech. Skupcie się! Stać was na więcej! Kapitanie!
Nie.
Uwaga, obrońcy! Wykonujemy A sto jeden!
Moja!
Co za akcja! Neira pojawia się znikąd i skutecznym ślizgiem odbiera piłkę Flashmanowi! Magmawianie przejmują kontrolę nad spotkaniem! Co za widok!
Dopadnę cię!
Nevado! Przejdź na dwa trzy jeden kropka pięć!
E? Celowo kopnął poza boisko?
Wow! System wentylacji stał się dwunastym zawodnikiem Magmawian! Powietrze z otworów wylotowych przeniosło piłkę w głąb boiska!
Ej, takie sztuczki powinny być zabronione!
Neira!
Moja piłka!
Ale gorąco.
Dziewczyny, pamiętajcie, żeby nie przesadzać z wodą. dwieście pięćdziesiąt mililitrów powinno wystarczyć na teraz.
Ten upał za chwilę mnie chyba wykończy.
Całe ich boisko jest otoczone szeregiem specjalnych otworów wentylacyjnych.
Tak, wiem. Zostały umieszczone wokół boiska z bardzo ważnej przyczyny. Chronią je przed rozpadnięciem na części.
Drodzy widzowie, mecz robi się równie gorący co pogoda!
Zygzak Z!
Sherwin drybluje w stronę bramki rywala!
Falco!
Zajmę się tym! Nawet na to nie licz! Siła parkouru!
Pole E trzy. Dostosowanie.
Nie wierzę! On musi oszukiwać!
Majon! Naprzód!
Tak! Drodzy państwo, Magmawianie kontratakują!
Przejmę ją!
To koniec tej szarży!
Dywan lawy!
O nie! J P, uważaj!
Kotopax!
Kotopax ma dobrą pozycję do strzału!
Zatrzymam cię!
Zobaczymy!
Wspaniale, J P!
Dzięki, Arion! Nie dam sobie strzelić bramki!
Jest niskiego wzrostu, ale wielki duchem.
Ziemianie kolejny raz błyskawicznie przechodzą do kontrataku!
Wiktor!
Mam cię! Piłka wróciła niczym bumerang!
Wiktor, strzelaj!
Pole B cztery, dostrajam. I ty jesteś najlepszym napastnikiem jedenastki Ziemi? Dzisiaj niczym nie imponujesz.
Słucham?
Z danych wynikało, że twoja moc jest znacznie większa. To smutne, że historie, które o tobie krążą, to najwyraźniej tylko bajki.
Co jest grane? Myślisz, że Wiktor jeszcze nie wyzdrowiał?
Myślisz, że jakoś sobie radzą bez nas?
Jedyne, o czym myślę, to słowa mędrca.
E?
Mówił, że jeśli wszyscy zawodnicy Magmawii ruszą do ataku, to mamy zastygnąć w bezruchu.
Mam obawy. Myślisz, że ten starzec próbował nas skołować? Przecież taka taktyka nie ma najmniejszego sensu.
Też nie jestem pewien, czy mu ufać. Ale gdy spojrzałem mu prosto w oczy, miałem poczucie, że chce nam coś jeszcze powiedzieć.
Trochę się martwię tym, że J P stoi teraz na bramce i musi sobie jakoś radzić.
Jeśli mam być szczery, mocno w niego wierzę. J P da radę.
Hmm? Ricardo.
Słucham.
Wiesz co, chciałem cię o coś spytać.
O.
Tą drogą dalej na pewno nie pójdziemy.
Musimy wspinać się po tym zboczu.
Hmm. Ha! Brzmi jak wyzwanie.
Proszę państwa! Ten mecz robi się naprawdę ekscytujący! Kto wyjdzie z tej bitwy zwycięsko?
Wezuwiony na dwa kropka pięć! Robi się!
Nie przejdziesz dalej!
Wulkaniczny grom!
Pięść trampoliny!
Nic ci nie jest?
Nie, wszystko gra. Postaraj się odebrać piłkę.
Jasne, robi się!
Jest dobrze, to nic takiego.
Trina!
Co się dzieje? Trina Verdure padła na boisko! Czyżby temperatura ją pokonała?
Wulkaniczna skała!
Pięść trampoliny!
Gol! Pierwszą bramkę zdobywają Magmawianie!
Ja nie byłem w stanie obronić.
J P, nie.
Przepraszam was, zrobiło mi się ciemno przed oczami.
Nie musisz za to przepraszać. A poza tym wciąż mamy czas.
Ach, tu jest dla nas za gorąco.
Wiedziałem, ten upał wykończy nas szybciej niż rywale.
Magmawia prowadzi jeden do zera. Jedenastka Ziemi wznawia grę od środka.
Nie mamy rezerwowego bramkarza. Nie mogę zawieść, muszę wytrzymać.
J P ma kontuzję.
Co za akcja! Mistis przejmuje piłkę w locie!
Jasne! Drużyno, gramy w opcji R S!
O, czyli jednak będę mógł pokazać się w meczu.
Gazgula, przejdź z trzy sześć na jeden cztery!
Dobrze słyszę.
Zaraz cię dorwę!
Nie byłbym taki pewien.
Ani kroku dalej!
Już po was!
To była obrona, co?
Ale Frank...
O co chciałeś mnie zapytać?
Y?
Wcześniej miałeś do mnie pytanie.
A, tak. Kiedy ten mechaniczny ptak nas wczoraj zaatakował, dlaczego wróciłeś, żeby mnie ratować? Pomyślałeś, że sam nie dam rady się obronić przed jego atakami.
Całkiem możliwe, że tak.
Hmm.
Pora wysiadać. Terry, dziękuję ci.
Hmm. Ja też dziękuję. No to jesteśmy kwita.
Drużyna na nas czeka.
<laughs>
Praca nóg!
Frank jest świetny!
Proszę państwa, bramka Ziemian jest pod coraz większym ostrzałem, ale obrońcy wraz z bramkarzem dokonują cudów, by piłka nie wylądowała w siatce. Tylko czy zdołają utrzymać swoją skuteczność do końca meczu?
Nie pomogę drużynie, jeśli całą uwagę skupię na obronie. Czas czegoś spróbować.
Niesamowite! Magmawia po raz kolejny atakuje! Wezuwian!
Dzięki! Wulkaniczna skała!
Zajmę się piłką! Piłkarski knockout! Agresywny atak jest najlepszą obroną!
Co?
Bramka!
Niewiarygodne! Frank Forman grający na obronie wykorzystał sytuację i posłał piłkę prosto do bramki Magmawian. Jedenastka Ziemi doprowadza do remisu. Takiej bramki jeszcze nie widzieliśmy w tym turnieju!
Hej, Frank! Twój nowy specjalny ruch był genialny!
<laughs> Opracowałem go, kiedy ćwiczyłem strategię kontrataku w boksie.
Wszystko jasne. Użyłeś siły rywala przeciwko niemu i skierowałeś piłkę do bramki.
Skoro mamy taki atak w swoim arsenale, Magmawianom nie będzie zbyt łatwo.
Zaczynamy dyktować warunki. Do roboty!
Jasne!
Frank, czekaj!
Hmm?
Bardzo ci dziękuję.
<laughs>
Mhm.
Ten obrońca.
Przy kimś takim nie możemy sobie pozwolić na nierozważne ruchy.
Tylko bez obaw. Zaktualizowałem dane. Udowodnimy, że jesteśmy znacznie silniejsi niż oni.
Nie rozumiem, co Gazgula próbuje osiągnąć w tym meczu.
Uwielbiam takie konfrontacje. Tak się nimi ekscytuję, że już noc wcześniej nie mogę spać.
Przestań gadać głupoty i skup się na grze.
Mówię prawdę, nie mogę spać z emocji.
Jeśli nie możesz spać, wypij wieczorem szklankę ciepłego mleka.
O, a to działa?
Jasne. Im gorętsze mleko, tym mocniejszy sen.
Świetnie, nareszcie wiem, jak działa ten patent.
Polecam się na przyszłość.
Ruger, bracie, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że znasz się na wszystkim. <laughs> Drodzy widzowie, reprezentanci Magmawii oraz Ziemi prowadzą wyrównany mecz! Która z tych drużyn będzie się dziś cieszyć ze zwycięstwa? Czekamy na dalsze gole! Do boju, bohaterowie murawy!
Lira! O! Moja! Ale jak?
Ten ziemianin. Widzę, że ma pewną słabość i wykorzystam ją do własnych celów.
Napastnicy, przechodzimy z jeden siedem na cztery dwa!
Wezowia!
Lecę!
Ja się tym zajmę!
Jak to? Co robisz? Wracaj na pozycję!
Wyeliminuję ich bramkarza. Drugiego do kolekcji!
Nie, ten gość chce celowo strzelić prosto w J P!
Wulkaniczny grom!
Przejmę ten strzał!
Gol! Potężny atak Gazguli kończy się trafieniem dwa jeden dla Magmawii!
Ale boli!
Wszystko dobrze?
Tak, mniej więcej.
Przepraszam. Nie udało nam się go zatrzymać.
Ej, J P, masz kontuzjowane ramię?
Nie jest źle, ale...
Słuchaj, nie rób niczego kosztem zdrowia.
Huh?
Wiem, że próbujesz to przed nami ukryć, bo nie chcesz, żeby drużyna się martwiła. Frank musiał wiedzieć o kontuzji, skoro aż tak zaangażował się w bronienie dostępu do bramki.
No.
Przepraszam.
Rozumiem cię. Zmiana planów. Cała drużyna wspiera J P na obronie.
Hmm?
Nie przepuścimy ani jednej piłki. Wspólnie zamurujemy naszą bramkę.
Mhm. Dziękuję wam.
Muszę w końcu obudzić mój totem.
Przepraszam, Frank.
Hmm?
Wiem, że pewnie nie lubisz cudzych porad, ale chciałbym ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Wysłuchaj mnie. Kiedy wypruwałem sobie żyły nad rolą króla lwów, czułem, jak przepełnia mnie wielka frustracja i bezsilność. I to one obudziły drzemiącego we mnie lwa. Jeśli możesz, spróbuj zmierzyć się sam ze sobą. Sięgnij głęboko do serca.
Muszę sięgnąć do serca i zmierzyć się ze sobą.
Gazgula!
Co?
Nigdy nie lekceważ moich poleceń! Ja tutaj jestem kapitanem, zrozumiano?
Nie musisz się na mnie wyżywać! Zdobyłem dla was gola! Od teraz mogę robić co tylko chcesz, skoro tak dla ciebie wygląda gra w futbol.
Coś tak czuję, że to się źle skończy.
Jesteśmy, Ricardo.
W końcu. Drużyno, wytrzymajcie.
Moi drodzy, pierwsza połowa zbliża się do końca, a Magmawia próbuje zdobyć jeszcze jednego gola.
Napastnicy! jeden siedem zero siedem!
Roman!
Rozpracowałem ich! Trino teraz!
Dobrze!
Gazgula!
Dajesz!
Muszę się zmierzyć sam ze sobą.
Pamiętaj, futbol żyje. To bestia, która kąsa, gdy tracisz czujność. Jeśli chcesz przetrwać, miej oczy szeroko otwarte. Wszystko obserwuj.
Wulkaniczny grom!
Mam tego dosyć! Pokażę wam mój totem. Potężną energię, która we mnie żyje po to, żebym mógł wygrywać mecze!
Ricardo i Terry wracają, a sprawy w końcówce meczu przybierają nieoczekiwany obrót. Czegoś takiego się nie spodziewałem. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Totemy w akcji! To będzie kosmiczny futbol.
Szukam skarbie, ciągle szukam, to memu życiu nadaje sens. Choć wiem, że czeka drogi tej kres, to wciąż do końca nie wiem, gdzie jest. Będą wzloty i upadki, lecz skarbie powiem ci tylko jedną rzecz.
Wersja polska Ajuno Polska na zlecenie T V P A B C.
Nieważne, dokąd niesie nas dziś, bo liczy się po prostu
Teksty piosenek Julia Byrska. Piosenkę czołówkową śpiewali Kamil Bijoś, Sebastian Machalski.
nie poddawaj się zbyt łatwo, wiarę w sercu miej.
Piosenkę finałową śpiewali Wiktoria Jabłońska i Aleksandra Gotowicka.
A może odpowiedź przyniesie kolejny dzień.
Reżyseria dubbingu Janusz Dąbrowski.
Czuję to, Hadzikę to, za chwilę eksploduje.
Dialogi Anna Wysocka.
Serce mocno mi bije i tchu mi brak. Czujesz to, Hadzikę, jo? Już nie wytrzymam dłużej. Wiem, że życie zabawą znów może się stać. Bo wszystko jest możliwe, kiedy obok cię mam.